Cześć, z tej strony Mateusz i witam Was na kanale TEach Technology w serii dotyczącej pracy z bazami danych SQL Server. W dzisiejszym materiale chciałbym, abyśmy skupili się na podstawach tematu dotyczącego ról w SQL Server. Temat ten poruszaliśmy w odcinku wprowadzającym w tematykę logowania do serwera SQL, ale teraz będziemy chcieli skupić się tylko na tym obszarze, podsumować go i utrwalić, w jaki sposób poruszać się po typach uprawnień. Na sam początek przypomnijmy sobie, czym różni się rola serwerowa od roli bazodanowej. Role serwerowe dotyczą loginów, którymi logujemy się do konkretnego serwera SQL i pomagają nam one określić, na co dany login będzie mógł sobie pozwolić w obszarze tego konkretnego serwera. Natomiast role bazodanowe w odróżnieniu od serwerowych dotyczą konkretnych baz danych i pozwalają na określenie, co dany użytkownik może zrobić w jednej bazie, a co w drugiej. Przejdźmy teraz do SQL Server Management Studio i przypomnijmy sobie, gdzie możemy podejrzeć, jakie mamy dostępne role serwerowe na danym serwerze. W folderze Security, właśnie na poziomie serwera, mamy do dyspozycji folder Server Roles. I właśnie tutaj możemy zobaczyć, jakie aktualnie mamy dostępne role. Pamiętamy, że w folderze Logins możemy stworzyć login lub wybrać istniejący i od razu przypisać do niego jakąś rolę serwerową. Kiedy wejdziemy w jakiś login, będziemy mogli w sekcji Server Roles określić, jakie role będzie dany login pełnił właśnie na poziomie tego konkretnego serwera. W tym materiale nie będę wchodził w szczegóły każdej z domyślnych ról, ponieważ ten materiał ma na celu przybliżyć nam poruszanie się po podstawowym zakresie nadawania uprawnień. Ale wracając do folderu Server Roles, kliknijmy w dowolną rolę, na przykład DB Creator, i tutaj zobaczymy zakładkę Members. Z tego poziomu możemy przypisywać również rolę, można powiedzieć, podchodząc do tego od drugiej strony. Gdy klikniemy Add, Możemy tutaj wyszukać loginy, jakie mamy dostępne i gdybyśmy chcieli, możemy przypisać od razu użytkownika Moon, którego tworzyliśmy w odcinku dotyczącym tworzenia loginów. Kliknąć OK, kliknąć OK i taki użytkownik będzie miał już przypisaną rolę DB Creator. I tak dokładnie się dzieje. No i tutaj tą rolę możemy odklikać i wtedy login Moon nie będzie już pełnił roli DB Creatora. I to samo, gdy wrócimy do naszej roli, za pomocą przycisku Remove możemy szybko taki login usunąć. Należy również pamiętać, że nie musimy ograniczać się do predefiniowanych ról i możemy stworzyć własną rolę. Oczywiście login, którym jesteśmy zalogowani, musi mieć odpowiednie uprawnienia bądź być administratorem danego serwera. Kiedy klikniemy prawym przyciskiem myszy na nazwie folderu Server Roles, mamy do dyspozycji opcję New Server Role. Kliknijmy w nią i tutaj mamy do dyspozycji właśnie okno, w którym będziemy mogli stworzyć rolę i określić w niej różne uprawnienia. Taką rolę możemy dowolnie nazwać. Napiszmy test, przypiszmy jakiegoś właściciela. Niech to będzie Moon, tak jak poprzednio. Kliknijmy OK i tutaj w oknie Securables możemy wybrać to, czego dana rola będzie dotyczyła. I tutaj na potrzeby prostego testu zaznaczmy tylko, że chcemy, aby nasza rola dotyczyła tylko obszaru serwerów. I tutaj mamy tylko jedną opcję do dyspozycji, ale gdy zaznaczyliśmy to opcję Servers, na dole mamy dużo przeróżnych opcji, które pozwalają nam wybrać, co konkretnie chcemy, aby dana rola mogła robić. Widzimy tutaj nazwę, permission, kto będzie taką rolę przyznawał i tutaj trzy opcje: grant, with grant i deny. Skupiając się głównie na opcji grant, będziemy mogli powiedzieć, że zaznaczając ten checkbox wymuszamy, że dany Login będzie miał taką rolę, a patrząc na kolumnę deny, będziemy upewniali się, że dana funkcjonalność, którą mamy tutaj krótko opisaną, na pewno będzie zabroniona dla danego użytkownika. No i aby skończyć nasz test, wybierzmy jakieś uprawnienie, które będzie dotyczyło tej roli i zróbmy, aby loginy z tą rolą mogły tworzyć inne loginy. Znajdźmy odpowiednio coś takiego jak create login, zaznaczmy checkbox grant i może jeszcze dodajmy jedno uprawnienie, ale tym razem upewnijmy się, że loginy z tym poziomem uprawnień nie będą mogły tworzyć innych ról serwerowych, czyli nie będą mogły powtórzyć dokładnie tego, co my robimy w tym momencie. Kliknijmy OK, kliknijmy OK i widzimy, że na naszej liście dostępnych ról serwerowych pojawiła się nowa rola o nazwie Server Role kreska test. I teraz, aby dokończyć nasz test, spróbujmy zalogować się loginem Moon na nasz serwer, natomiast nie zapomnijmy dodać tego użytkownika, ten login do tej grupy uprawnień. OK. I tutaj możemy sobie to zminimalizować i teraz podłączyć się do nowej instancji. I tutaj upewnijmy się, że będziemy pracowali na poziomie instancji przy loginie Moon. Przejdźmy do folderu Security i spróbujmy utworzyć nowy login. Nazwijmy go Submoon. Tutaj jakieś hasło i bez większych ustawień spróbujmy go utworzyć. I widzimy, tutaj rozwinęło nam się całe okno z poziomu administratora i widzimy, że taki użytkownik Submoon się pojawił. Natomiast jeżeli chodzi o tą sekcję, w której będziemy mieli dostęp z poziomu zalogowanego loginu Moon, takiego loginu nie widzimy, ponieważ ten login ma do dyspozycji tylko możliwość tworzenia nowych loginów, a nie pracy z nimi. I gdybyśmy teraz chcieli podejrzeć, może nie podejrzeć, a utworzyć nową rolę, to zobaczmy, czy nam się to uda.
Test rola Moon i tutaj coś dowolnego zaznaczmy i widzimy, że z tego poziomu nie możemy utworzyć żadnej roli serwerowej, czyli dokładnie te ustawienia, które stworzyliśmy w naszej roli testowej, działają. Ale co zrobić, gdybyśmy jednak chcieli mieć do dyspozycji całą listę loginów z poziomu użytkownika Moon? Musimy wprowadzić małą zmianę tutaj w ustawieniach naszej roli, którą stworzyliśmy. Gdy klikniemy dwukrotnie w tą rolę i będziemy chcieli w sekcji General zmienić jakieś ustawienia, to musimy wybrać to, co będzie nam pozwalało na pracę i edycję loginów. Czyli musimy przejrzeć sobie tutaj całą tą listę dostępnych opcji i wybrać to, co będzie nam się wydawało wystarczające. I tutaj mamy coś takiego jak Alter Any Login. Spróbujmy zaznaczyć to uprawnienie. Wystarczy zaznaczyć tylko checkbox w kolumnie Grant, kliknąć OK. Tutaj wszystko mamy przypisane. Spróbujmy odświeżyć listę loginów z poziomu loginu Moon i widzimy, że edycję i pracę z loginami teraz będzie mógł wykonywać każdy użytkownik, który jest przypisany do roli serwerowej o nazwie Server Role Test. No i tutaj, gdybyśmy chcieli cokolwiek wprowadzić, jakąkolwiek zmianę, będziemy mogli tego dokonać już z poziomu użytkownika loginu Moon. Także w kwestii poruszania się po uprawnieniach dla loginów wiemy już całkiem sporo z tego podstawowego zakresu. Wiemy, jak stworzyć login, jak przypisać mu konkretne uprawnienia, aby mógł działać tylko w określonym zakresie na poziomie serwera. I wiemy także, jak stworzyć własną rolę serwerową, aby nie ograniczać się tylko do tych domyślnych oraz jak też rozszerzyć zakres możliwości dla wybranych użytkowników, chociażby przykład, który zrobiliśmy, tworząc rolę, która mogła dodawać tylko loginy. Dobrze, ale teraz przejdźmy do naszej drugiej grupy uprawnień, czyli role bazodanowe.
Tutaj rozłączmy się od razu z loginem Moon, pozwijajmy troszeczkę i przejdźmy do listy baz danych. Możemy teraz wybrać bazę danych, oczywiście dla celów demonstracyjnych, AdventureWorks 2019. Tutaj także mamy folder Security, a w nim takie foldery jak Users czy Roles. Nas oczywiście będzie interesowało w tym materiale ta druga opcja, czyli Roles, a następnie Database Roles. I tutaj mamy do dyspozycji wszystkie domyślne i predefiniowane role, których będziemy mogli używać i przypisywać do różnych użytkowników. Przejdziemy teraz do folderu User i tak jak w dedykowanym do tego odcinku stworzymy szybko nowego usera i zobaczymy, jak wygląda nadanie konkretnej roli. Kliknijmy na folderze Users, New User. Wybierzmy może na początek login. Przypiszmy tego użytkownika do loginu login test. Kliknijmy OK i nazwijmy go login test user. Teraz przejdziemy do sekcji Membership, gdzie możemy określić, co dany użytkownik będzie mógł robić. Nie będziemy omawiali każdej roli pojedynczo, gdyż podobnie jak w kwestii ról serwerowych, chcemy tutaj tylko ogólnie wprowadzić w ten temat, a nie szczegółowo go omawiać. Zachęcam natomiast do zajrzenia do dokumentacji bazy danych SQL Server, aby dowiedzieć się nieco więcej o charakterystyce każdej z predefiniowanych ról. Link oczywiście zostawię w opisie. Wracając do listy, którą widzimy na ekranie, mogą nas na tym podstawowym zakresie interesować trzy role. DB Owner, czyli właściciel bazy danych, który może robić praktycznie wszystko z tą bazą. Następnie DB Data Reader, czyli osoba, użytkownik, który może odczytywać dane z bazy danych, a także mamy DB Data Writer, czyli user, który może edytować dane w naszej bazie. To, co warto powiedzieć przy tej roli, to to, że ten rodzaj uprawnień jest często używany razem z Data Readerem, ponieważ ciężko jest edytować czy nawet usuwać dane bez możliwości ich odczytania. Także zaznaczmy teraz te dwie role i kliknijmy OK.
No i mamy nowego usera właśnie z tymi uprawnieniami. No i gdy teraz przejdziemy do jakiejś konkretnej roli, będziemy mogli zobaczyć, czy nasz użytkownik login test user jest do niej przypisany. Na przykład gdy wejdziemy w DB Data Writer, o, tutaj nie mamy tego użytkownika, chyba mały błąd się wkradł, upewnijmy się. No tak, zamiast tutaj DDL admin są zaznaczone zamiast Data Reader. Kliknijmy teraz OK i teraz wrócimy do folderu Roles, Database Role i podejrzyjmy, kto należy do użytkowników. Tutaj do Role Members mamy login test user i to samo pewnie będzie w Data Reader. Jeżeli wykonujecie to ćwiczenie razem ze mną, spróbujcie teraz na przykład dodać nową tabelę lub jakąś skasować z tej bazy danych, co zapewne się nie uda, bo na pewno uda Wam się dodać lub odczytywać dane z tabel. Ale porównajcie sobie zakres możliwości, jaki macie dostępny, porównując go też z różnymi poziomami uprawnień. Gdy już to zrobicie, kliknijcie w rolę DB Ownera i dodajcie waszego usera tutaj za pomocą przycisku Add i zobaczcie, czy to, czego nie mogliście wcześniej zrobić, czy będziecie mogli w tym momencie wykonać, ponieważ tak jak wspomnieliśmy wcześniej, DB Owner będzie mógł praktycznie robić wszystko. No i tutaj oczywiście, tak jak w rolach serwerowych, również możemy utworzyć własną rolę. Na folderze Database Role kliknijmy New Database Role. Na początku w sekcji General musimy podać nazwę naszej roli, nazwijmy ją New DB Role i podać ownera. Tutaj wybierzemy sobie naszego użytkownika, którego przed chwilą stworzyliśmy. Teraz możemy przejść od razu do zakładki Securables i tutaj będziemy mogli podać zakres odpowiedzialności dla tej roli. Kliknijmy tutaj przycisk Search. Tutaj musimy podać obiekty, według których będzie działała ta rola. I tutaj my dla przykładu wybierzemy All Object of the Types, aby przejrzeć wszystkie dostępne.
Lekko sobie rozwińmy to okno, bo widzimy tutaj mamy cały zakres funkcjonalności, których będzie właśnie dotyczyła ta rola. My możemy sobie tutaj wybrać na przykład Databases. Możemy określić także Tables oraz Views. Moglibyśmy jeszcze zaznaczyć Users, ale myślę, że teraz specjalnie pominę to w tym momencie i za chwilkę zobaczymy, co z tym dalej zrobić. Kliknijmy OK. Delikatnie rozszerzymy sobie to okno i mamy teraz do dyspozycji całą listę spośród wybranych obiektów, a wśród nich nie znajdziemy nic, co pozwoli nam sterować userami. Tylko widoki, baza danych oraz tabele. Gdybyśmy przed chwilą wybrali jeszcze tą opcję Users, to tutaj moglibyśmy też zobaczyć warianty właśnie dotyczących użytkowników. I spójrzmy. Zaznaczając każdy obiekt na naszej górnej liście, możemy zobaczyć w tej dolnej liście konkretny zakres możliwości. Możemy zaznaczyć, że user przypisany do tej roli będzie mógł coś zrobić w jednej tabeli, ale już w innej tabeli będzie mógł tylko usuwać dane. Lub po prostu właśnie w jednej tabeli, takiej jak Human Resources Department, będziemy mogli wprowadzać zmiany. Tutaj moglibyśmy kliknąć Alter, ale na przykład usuwanie zabronić. No i przeglądając dalej ten poziom uprawnień, na przykład zaznaczając całą bazę AdventureWorks 2019, widzimy, że ta lista jest troszeczkę inna i możemy podać ogólne, zezwolić na ogólne wprowadzenie zmian w strukturze tej bazy danych, tworzenie ról bądź zabronienie ich tworzenia. Tak, tutaj tak jak wcześniej zobaczyliśmy, tu mamy pracę na konkretnych widokach bądź tabelach. Spójrzmy, co mamy tutaj jeszcze do dyspozycji. Tabele systemowe. Tutaj nie, może właśnie w Securables, o, tutaj w Search. Przejrzyjmy jeszcze wszystkie obiekty i tak jak powiedziałem wcześniej, spróbujmy kliknąć teraz Users i spójrzmy.
Tutaj również do użytkowników, którzy mają jakiekolwiek właściwości, jakiekolwiek zastosowanie w tej bazie, też możemy mieć jakieś konkretne ustawienia. Ale tutaj dla naszej roli kliknijmy, że dla Human Resources zabraniamy usuwania, pozwalamy na pewno na inserty, na selecty. Kliknijmy OK i mamy tutaj nasz użytkownik. Nie jest przypisany do tej roli i tak jak wiemy, moglibyśmy w tym momencie kliknąć tutaj ten checkbox i byśmy przypisali użytkownika do roli, ale zróbmy to właśnie z poziomu samej roli, czyli wejdziemy w nią. Nikt na razie nie jest przypisany, dodajmy usera, przejrzyjmy wszystkich dostępnych userów. Jest nasz stworzony użytkownik, klikniemy OK, OK, jeszcze raz potwierdzimy OK i teraz, gdy już przejdziemy do naszego użytkownika, widzimy, że został on tutaj przypisany do New DB Role. Także widzimy, że tworząc własną rolę bazodanową, możemy stworzyć ogromną liczbę kombinacji uprawnień na różnych obiektach. Na szczęście łatwo wywnioskować już z samego opisu, na co konkretnie pozwala poszczególna opcja. No i możemy nadać jej uprawnienie grant lub bezpośrednio zabronić takiej akcji. A podsumowując już ten materiał, dowiedzieliśmy się, jak poruszać się po zakresie przypisywania różnych ról do loginów na poziomie serwera oraz jak robić to dla userów na poziomie konkretnej bazy danych. Wiemy także, że możemy stworzyć własny zestaw uprawnień w postaci roli serwerowej i bazodanowej, no i wiemy, jak to zrobić. Gdybyście mieli jakieś pytania, to zachęcam do skorzystania z sekcji komentarzy. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was bardzo wartościowy, a gdybyście chcieli omówić konkretny przypadek konfiguracji jakiejś roli, to czekam na informację. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych darmowych szkoleń. Jeszcze raz dzięki za uwagę i do usłyszenia.